Zawsze byłeś chłopakiem. Zawsze byłeś chłopakiem, no. Nie byłeś nigdy dziewczyną, zawsze byłeś chłopakiem.
No tak! Hejka, z tej strony Ania i ze mną jest pan Rokuś i Natalia. Tak, psa już nie mieliśmy na ręce, dlatego sobie siedzi tam i dzisiaj będziemy rozwiązać interaktywną zagadkę od państwa topowe teorie spiskowe. Poczekajcie, nie pamiętam. Natalia, jesteś pojebana. Oglądałam.
Dzień dobry.
Interaktywna zagadka.
Mam czekoladę.
To jest w ogóle z dwa tysiące siedemnastego.
No i kozak. Zrobiłyśmy zagadkę jasnej strony, co było straszne. Nigdy więcej. Chociaż może zrobię.
Dobrze, to możemy?
Nie.
Już się najedłyśmy?
Nie, ja się boję normalnie. Kto ją zamordował? E, tworzący tenże film w scenariuszu.
Roz- Zagadka rozwiązana, kończymy film.
Baba. <laughs>
Sprawę zaginięcia kobiety. Z tej okazji sprawdzimy, jak wy, badacze teorii spiskowych i poszukiwacze prawdy, poradzilibyście sobie ze znalezieniem mordercy. Oglądajcie odcinek uważnie. Na końcu wybierzcie podejrzanego.
Pokażę ci miejsce zbrodni. Tylko uważaj, żeby nie puścić pawia. Taka ładna dziewczyna. Szkoda jej.
Bardzo.
szósta czterdzieści. O ósmej rano zostało zgłoszone zaginięcie. Podobno
Jak ty tyle wiesz, to pewnie wiesz, kto zabił.
Przecież to jest policja.
Dobra, dobra. Wie za dużo.
Nie, bo była identyfikacja ciała.
Ale to co ja, kim ja jestem w ogóle tutaj?
Detektywem.
Detektywa wzięła policja? <laughs> To głupie.
Detektywa wzięła policja, aby by zobaczyć, kto zamordował.
A to od czego jest policja?
Policja! Identyfikacja...
I ty, ty...
Natalia, ty to jesteś debilem.
Nieprawda. W każdym serialu krymi...
Już! Cicho!
Nie, w każdym serialu kryminalnym policja szuka podejrzanego, a nie woła detektywów.
Cicho!
<laughs> Co to ma być?
Ale od tego są detektywi!
Ona była w ciąży. Badania wskazują, że dowiedziała się o tym niedawno. Płód miał dopiero kilka tygodni. Drugi dowód pokazuje
Badania? Oni jej zrobili badania.
Może zrobili jej.
Kiedy? Jak ona tam leży wciąż?
Nie wiem, może zrobili na miejscu. Pobrali, pobrali próbkę i sobie poszli do lekarza i sobie zrobili.
<laughs> No dobrze.
To i chłopak ją zamordował. Bo nie chciał mieć dziedziusia.
Co? Ty tak strzelasz, czy ty to wiesz?
Tak sobie strzelam. Moja intuicja od razu tak mi powiedziała. No skoro w ciąży miała chłopaka, to zapewne ją zadziu- nadziugał.
Mm.
Bo on nawet wiedział, gdzie idzie i którędy będzie iść, bo wiedział, gdzie ma dom nawet.
A w ogóle kto, kto im powiedział, że szła na spotkanie z chłopakiem? Ten chłopak?
No,
Czy, czy on dotarł na to spotkanie?
no widać, chłop, chłopak musiał czekać.
Czy może, nie wiem, rodzice powiedzieli, że idzie na spotkanie z chłopakiem?
No może też i rodzina.
No to czemu, czemu mi nie powiedzieli, kto powiedział? Albo nie zarejestrowałam, że to powiedzieli.
Bez sensu, dawaj dalej.
dwa tysiące trzysta złotych. Albo płaciła za wynajem mieszkania gotówką, albo szykowała się na aborcję.
Aborcja.
Dziewczyna miała przy sobie telefon.
Nie przyjdę dzisiaj do kina, strasznie cię przepraszam. Więc to nie chłopak ją zabił. Chyba że to on to napisał do siebie o jedenastej zero pięć. Czy wiemy, o której umarła?
Zobaczymy. Może powiedzą.
Albo której wyszła z domu?
Ale może powiedzą.
Patrzcie, co wiadomo mnie, zawsze, zawsze byłeś chłopakiem. Zawsze byłeś chłopakiem. No zawsze byłeś chłopakiem, no. No nie byłeś nigdy dziewczyną, zawsze byłeś chłopakiem.
No tak.
No dobrze.
Nie wiem, co za świnia mogła to zrobić, ale na pewno nie chłopacy. Ona kochała Michała.
Chłopac.
Co z tego, że się rozstali?
Dziewczyna została zabita wczoraj około dwudziestej pierwszej. Tak jak początkowo wnioskowaliście.
Czekaj, że... O której ona tego S M S-a? dwudziestej, jedenastej rano czy wieczorem? Rano, nie?
Pijem.
No, o dwudziestej trzeciej to napisała, tak?
Wieczorem. Tak.
A została zabita o dwudziestej drugiej.
Czekaj.
To dwie godziny później. To ten jej chłopak albo, jeżeli to on ją zabił, to albo był nieźle niesprawny umysłowo w tamtym momencie, w sensie nie wiedział za bardzo, co robi, skoro napisał tego S M S-a dopiero dwie godziny <laughs> później.
Jeszcze chciałam popatrzeć jedną rzecz.
Sensu.
Bilety na dwudziestą trzydzieści.
Nie.
Czyli została... Czyli...
Czyli S M S-a wysłała później niż szła na film. W ogóle o dwudziestej trzeciej na film? No kto to wymyślał? Kto z tego S M S-a w ogóle wysłał? To bez sensu jest. On naprawdę musiał być jakiś głupi, gdy to robił, albo nieźle pod emocjami jakimiś.
Ej, to, to, to jest ciekawe jakby. Bo jak, jak ja mam takie, no dobra, to sprawdźmy jeszcze godzinę. To, to, to coś tu jest nie tak.
Dobra, dawaj dalej.
Ale przecież to...
Dawaj dalej, bo już... No co?
Została zabita o dwudziestej pierwszej.
No tak.
Film był o dwudziestej. To poczekaj, czy ktoś ją najpierw pierdolnął, poczekał pół godziny i ją zabił?
Ona w ogóle nie poszła na ten film. Miała iść, ale nie poszła. Została zabita dwudziesta pierwsza. Chłopak, który pewnie ją zabił, wysłał S M S-a do samego siebie z jej telefonu o dwudziestej trzeciej. Na pewno nikt się nie skapnie, nie?
A w ogóle seans...
W ogóle to jest w ogóle nie jest podejrzane.
Ale... A w ogóle seans to był o dwudziestej trzydzieści, więc musiała być zabita pół godziny po tym, jak się rozpoczął seans?
Ale ona nie poszła na ten seans, rozumiesz?
Dlaczego?
Bo już pewnie nie dotarła, no nie wiem, leżała trupem wtedy może prawie. Dawaj, około to około, około dwudziestej pierwszej to może być dwudziesta trzydzieści.
Wtedy zrozumiałem, że coś jest na rzeczy. Zresztą ostatnio dziwnie się zachowywała.
Poczekaj sekundę, bo czegoś tu nie rozumiem.
Ciało znalazł lokalny żul koło szóstej
No co?
Czegoś chyba nie rozumiem. Dobra, okej, pomijmy to.
Ile ja już stary załatwiłem? Co ty k***a na mnie pierdolisz agreśnie? Co idę z rano z ziomkami, jak poszukać jakiś pośmie... To jest jakiś dramat, stary, naprawdę dramat.
Kurwa, to jest jakiś dramat. To kurwa dramat.
To jest jakiś diamant, kurwa.
Diamat.
Diamant!
Podejmij decyzję rozważnie. Nie chcesz, żeby za kratkami wylądowała niewinna osoba. Wybór należy do ciebie.
To nie ja ją wsadzam za kratki, a sąd. Ustalmy to, zobaczymy. Hmm, który z nich? Podejrzani oboje. Hmm.
A na kogo w końcu? Nie go wykluczyłaś.
Tych, tych dwóch.
Dlaczego?
No, błagam, żul. I drugi człowiek, błagam. No, żadne dowody na nich nie wskazują. Te es em esy są najbardziej newralgiczne. Poczekaj. Ja chcę cofnąć, zobaczyć z kim, który był. Sławek Pietrzak, czyli... Mam taki problem z zapamiętaniem imion i nazwisk, że to jest chore. Sławek Pietrzak, czyli ten aktualny. Nie do halo. Sławek Pietrzak.
To ja w ogóle tego nie prowadzę. No tak, chcę sama prowadzić, dobra.
Sławek Pietrzak. Um, hmm, trzynasty. O piątek trzynastego, tak? jedenasta. Hej, nie przyjdę dzisiaj do kina, strasznie cię przepraszam. Dobrze, a tutaj te drugie es em esy. Pięć minut później. Zawsze chciałeś... Zawsze byłeś chłopakiem, chciałeś do mnie dobrze. Dobra, ja obstawiam tego byłego chłopaka, a ty?
Może być był chłopak w sumie.
Ale <laughs> nie może być, bo tak ja obstawiłam. Tylko wybierz, podejmij jakąś własną decyzję. Myśl samodzielnie.
Nie, chce mi się. Przestań bujać moim krzesłem.
No to podejmij decyzję. No.
To chłopak by chciał kasę. Hmm?
Były czy ten?
Były.
No to dawaj tego byłego, zobaczymy.
Czyli on?
Tak.
Gratuluję, wskazałeś mordercę. To nie ofiara była autorką ostatniej wiadomości z telefonu.
No to co? Wygrałam. Jestem świetnym policjantem, detektywem, czy kim tam sobie jeszcze wymyślicie. Najbardziej moją uwagę przykuło to, że tutaj, jak był ten es em es, tutaj napisała po prostu, że e, strasznie cię przepraszam, że nie przyjdę do kina, a tutaj, jak pisała do tego swojego byłego chłopaka, napisała to. Zawsze byłeś chłopakiem, czyli błąd. Tutaj ewidentnie jest, no, chłopakiem owszem był, ale tutaj no, coś więcej by się przydało. I chciałeś dla mnie dobrze. To dla mnie dobrze jest takim, moim zdaniem, wskazaniem, że próbował sam siebie uniewinnić, wybielić. Zawsze chciał dla mnie dobrze. Sama napisała, że ja zawsze chciałem dobrze dla niej. No przecież napisała to. To jest moja sugestia. Możecie się zgadzać, możecie się nie zgadzać. Dziękuję serdecznie za obejrzenie. Jeżeli ktoś chce mnie wynająć jako detektywa, to polecam się. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Mam nadzieję, że Boże moje włosy, że wam się... Aaaa!
Przestań machać moim krzesłem!
No, wyłącz.
Zamknij się! Przestań! Przestań! Je. Za... Poczekaj. Który chyba
Zostań, ej, samobójcą. Stój.
There goes a sight from my soul.